Nie męcz tych kotów już. No.
Cześć, z tej strony Ruda. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Planszówek z Muffinem. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was Empatio, grę wydaną przez Grannę, której serdecznie dziękuję za przekazanie kopii do recenzji. Empatio jest grą właściwie dla każdego. Dla dzieci, dla dorosłych, dla młodzieży. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, zwłaszcza jeżeli ma dosyć rozwiniętą wyobraźnię. Właśnie, bo to jest gra wyobraźni. To jest zdecydowanie gra wyobraźni, gra emocji i gra tego, co widzimy i jak byśmy się czuli. Jak w tytule. Celem gry jest uzyskanie jak największej liczby punktów. W jaki sposób to robimy? Musimy odgadnąć czyjeś emocje. I teraz jest kwestia tego, czy znamy danego delikwenta na tyle dobrze, żeby rzeczywiście ustawić odpowiednią emocję na naszej tarczy po prostu emocji. Żeby grało i żeby zdobyć punkty. Czy znacie na tyle osoby, z którymi gracie? Może czas to sprawdzić. Tak wygląda przygotowana gra Empatio. Mamy tor punktacji, mamy tutaj cztery znaczniki graczy, mamy rozłożone tarcze, po jednej dla każdego i każdy przed sobą kładzie właśnie swój kolor, aby później się w tym wszystkim nie pomieszać. W zasięgu oczywiście ręki powinniśmy mieć talię kart. I teraz tak, w jaki sposób gramy? Tutaj mamy bohatera, on ma taką dosyć ciekawą tą tarczę, ponieważ przy okazji ma punkty. Tak? Czyli to się suwa, tutaj sobie ustawiamy po prostu, jaką tam emocję chcemy ustawić do danej opowieści. I teraz tak, bohater odkrywa kartę, powiedzmy jest to taka karta. Kolejny gracz decyduje, którą osobą na danej karcie jest bohater. Kolejna osoba, kim jest druga postać na obrazku, to może być dowolna postać fikcyjna, to może być ktoś, kogo znacie. I czwarta osoba opowiada historię, zaczynając słowami: jak byś się czuł, gdyby. Naszym zadaniem jest odgadnąć właściwą emocję, która będzie towarzyszyć bohaterowi w danej sytuacji. Bohater, oczywiście w tajemnicy przed innymi, ustawia daną emocję u siebie na tarczy. Tak? Jak byś się czuł, gdybyś był rycerzem i szedł po prostu walczyć z jakimś olbrzymem, a twój najlepszy przyjaciel siedziałby obok i czytałby książkę. No jakie były twoje emocje? No i ustawiasz sobie odpowiednią emocję na swojej tarczy. No ja na przykład bym była bardzo zdenerwowana, tak? Nie możesz opowiedzieć historii tak, aby wszyscy wiedzieli, jaka to jest emocja, bo wtedy rzeczywiście nie dostaniesz punktów. No powiedzmy, że ten sobie ustawił w taki sposób i teraz reszta graczy myśli, jakby się czuł nasz bohater właśnie w danej historii. Jak wygląda punktacja? Osoby, które były najbliżej, Osoby, które były najbliżej mojej emocji, dostają po 5 punktów. Osoby, które były obok, dostają po 3 i które były troszeczkę dalej po 1, tak? Tutaj mamy wszystko fajnie pokazane, także tutaj nie musimy się głowić, kto ile tam punktów dostanie. Jeżeli jednak wszyscy gracze ukażą tę samą emocję, wtedy następuje delikatny problem, ponieważ osoba opowiadająca nie dostaje punktów, tak? Nie jest to dla niej wtedy punktowane niestety. Wygrywa gracz, który jako pierwszy zdobędzie 24 punkty. W przypadku remisu, no, gracze się po prostu dzielą zwycięstwem. Ciekawym jest to, że płeć postaci, która jest przedstawiona na kartach, nie jest zobowiązująca. Nie musimy rzeczywiście mówić, że to jest facet, to też jest facet, tylko możemy sobie powiedzieć, że na przykład kobieta walczyła z olbrzymem, tak? Gracz może się wcielić w jakąkolwiek rolę. Nie musimy tutaj, nie wiem, docinać coś w tym stylu. Kobieta może być mężczyzną i mężczyzna może być kobietą i nic się nie dzieje. Właśnie o to w tej grze chodzi. Nie ma emocji na twarzy, więc mamy dosyć szerokie pole do popisu i możemy opowiedzieć naprawdę przeróżne historie. I przede wszystkim karty. Zobaczcie sobie, jakie są naprawdę przepiękne grafiki na nich. Naprawdę jest na czym zawiesić oko. Muszę bardzo pochwalić twórców za wykonanie owej gry. Instrukcja jest przepięknie zredagowana, karty, grafiki są przeurocze. I szczerze powiedziawszy, jak otworzyłam pudełko i generalnie chciałam wszystko przepatrzyć, czy jest, to karty naprawdę zwróciły moją uwagę i wertowałam je naprawdę z taką ciekawością i z takim zainteresowaniem, co dalej. Tarcze są bardzo fajnie wykonane i prześwietnym jest to, że dostajemy także podstawki pod herbatkę, pod kawkę, czyli pod coś, co właściwie zawsze towarzyszy nam, kiedy gramy właśnie w gry planszowe. W Empatio dobrze grać z osobami, które dobrze znamy. Dlaczego? Ponieważ jesteśmy mniej więcej w stanie określić, jak dana osoba się będzie czuła. Myślę, że świetnie ten produkt sprawdziłby się wśród dzieci, które tak na dobrą sprawę tyle czują i mają tak bujną wyobraźnię, że nie jesteśmy tego w stanie za bardzo okiełznać. I grając z dziećmi, myślę, że byłoby to naprawdę fajne doświadczenie. Jest to gra dla osób, które lubią mówić, lubią opowiadać, lubią narrację i lubią generalnie wymyślać pewne rzeczy, bo cały czas musimy wymyślać na bieżąco, co się dzieje. Jeżeli w swoim gronie masz osobę, która po prostu nienawidzi tego typu rzeczy, to nie polecam. Mam kilka takich osób w grupie, które po prostu totalnie się nie znalazły w tym. Tutaj jest o tyle trudniej, że rzeczywiście musimy opisać całą sytuację i wymyślić jakąś tam opowieść. W innej grze tego typu możemy coś zanucić, możemy powiedzieć słowo, czy możemy wrzucić cokolwiek, tytuł filmu czy tytuł książki. Tutaj jest troszeczkę trudniej, ponieważ jednak musimy zbudować cykl opowiadania, który rzeczywiście prowadziłby nas do danej emocji, więc to jest takie troszeczkę trudniejsze. Jeżeli jesteś fanem tamtej gry, ta gra powinna Ci się też spodobać. Dziękuję za wszystkie lajki na Facebooku, dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję za wiadomości, dziękuję za komentarze i serdecznie Was zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!